My, sprawa załatwiona. Jest fajnie, jestem zadowolony. <clears throat> Jest elegancko, równo. No i co? I sobie możemy oglądać. Ja sobie odejdę w koniec tutaj mieszkania, na koniec mieszkania, w narożnik. I ściana jest. Tylko przewody pod peśle pod D V D. Nie wiem, czy trochę centrala nie obniżyć. Przecież obraz będzie duży. Sobie przejdziemy. Jest, jest równo. Już wreszcie, kurczę. Wreszcie jest równo. Jestem zadowolony jak cholera. Znowu słoneczko zaświeciło na koniec pracy. No jest. Odejdę kawałek dalej. Żeby objąć tutaj. O, coś się obaliło. Music się włączy. O. No i fajnie jest. Trzeba posprzątać tylko będzie teraz. No to tą część mamy załatwioną. Tu musi zostać. Tu będzie kute. Tak jak mówiłem wcześniej, pod, pod boiler. Tutaj w tym miejscu trzeba kanały będzie porobić na te wszystkie peszle. No, jestem zadowolony. Pojutrze lecę. Już troszeczkę grosza dorobić i zobaczymy, jak, jak wyjdzie to wszystko z, z pracą tam. Ale być może szybko przylecę i kontynuacja roboty będzie już u mnie. Wtedy wejdziemy. Z kominiarami się nie mogłem dogadać, kurde. Niestety. Rolują i rolują. Wiem, że pogoda była trochę spierniczona, że padało. No ale cóż, no tak to jest. Tak to jest i tyle. Więc co będzie tutaj następnego robione? No będzie ta ściana, tylko że to końcówka tutaj, ostatnia sekcja po prawej stronie. Będzie musiała poczekać, aż się z, aż kominiarze tutaj mi pomajstrują. No to trzeba będzie to zrobić, czyli, czyli to takie, myślę, dwa trzy dni na, na, na trzy dni na luzie, bo tu nie ma co pedałować, bo to jest y, trochę tam w, w prawym rogu do obrzucania. To trzeba będzie na raty to rozdzielić, żeby to, to się nie spierniczyło. Będzie można zakładać siatkę tutaj i yy, klej i siatka, i później będzie można też lekki tynk dać, ale to już nie taki grubas jak tutaj. Yy, Tam w ogóle ta cała ściana i tongowa już będzie mogła być robiona. Zakładanie właśnie tej siatki, że to nie pękało. Na pewno będą zrobione skosy, czyli zabudowanie skosów, yy, czyli, czyli będzie O S B plus, yy, plus gips na każdej ze stron. Trochę porządku z tymi kablami zrobię, bo już będą puszki, to je wyprowadzę, podocinam, żeby takie wąsy nie były. Coś może w łazience pomajstruję. Nie wiem, czy podłogę będę ruszał, zależy ile czasu będę miał. Tutaj przecież trzeba będzie położyć piankę, położyć siatkę, położyć kable, ogrzewanie podłogowe. No to trochę by było rzeźbienia, plus jeszcze wniesienie tych wszystkich worków. Może trochę materiału nagromadzę, zobaczę. I tyle. No, także mo może, może panele przywiozę już z Poznania do obijania sufitów, bo to już jest, to już jest przygotowane, no nie, prawie w, w dziewięćdziesięciu tam procentach już pod zamykanie sufitu, bo jeszcze właśnie te boki, te boki mają być i, i, i co? I tynk jeszcze musi być. Tynk jeszcze musi być, żebym mógł sobie spokojnie zacząć zakrywać sufit. Aha, to nie, no to, to, to w takim układzie jeszcze bym musiał zrobić tutaj tą, tą, tą ściankę, tu boiler, przymierzyć pod boiler i już wtedy będzie, będzie się można przymierzać pod, pod zakrywanie sufitu, ale to bez pośpiechu, bo z kolei jakbym zakrył sufit, to, to jeszcze jakieś pylenie będzie czy coś, a później zmywać te, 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 te panele, doprowadzić tak, żeby nie było zapylone, to bez sensu. Więc tutaj nie ma pośpiechu. Można by to było zrobić, ale, ale lepiej trochę poczekać. Więc tematy będą ra- raczej dalej tynkowania. Tak, tak, tak. To się skupię na tynkowaniu i, i już tak na, na medal, że wszędzie będą tynki. Włącznie tutaj z, z, z tymi specialami pod główne zasilania i tak dalej, i tak dalej, pod lodówkę, pod to, pod tamto, wszystko co we wcześniejszych filmach mówiłem. Czyli generalnie robienie porządku z tym pasztetem, żeby to już do skrzynki ładnie wchodziło, żeby już tych cholernych wąsów nie było. Mogę sobie zakrywać śmiało w łazience już, doprowadzić tak, żeby te radyjko fajnie było zabudowane.
Czyli, czyli generalnie takie już pod, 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 pod tynkarskie. O, tu będzie można założyć po tynkowaniu oczywiście. Tu będzie można założyć już płytę gipsową. Że już będzie ładnie, gładko, równo i tak dalej, i tak dalej. Czyli, czyli takie suchy, suchy tynk, mokry tynk ku, ku, ku finałowi będzie wszystko zmierzało. Tak z nogi na nogę, bo to nie będzie jakiś ekspresu, że się nie pozrywać. <clears throat> Ale mówię, suchy, mokry tynk to jest, to jest plan działania na, na kolejny przyjazd. Najprawdopodobniej jak się uda, to albo miesiąc, albo ponad miesiąc jeszcze będę rzeźbił tutaj. Więc w międzyczasie jeszcze wodę by trzeba było zrobić. Jakbym chciał to sobie tynkować tą stronę. Trzeba by było rury wodne rozprowadzić i kanalizacyjne przy okazji też. Dobrze zaplanować, bo tutaj jeszcze przecież nie będzie od, rur, <laughs> od studni szczęścia jeszcze nie będzie głównego, głów, głównej tej rury nie będzie wchodzącej do studni szczęścia, więc, więc po prostu trzeba sobie będzie ładnie wy, wy, wypoziomować, może nie wypoziomować, ale dobre spadki porobić do wody. Odpływ od zmywary, od, od pralki przecież, no i od tutaj w tym miejscu zlewu. To będzie to. No, także taki miksik znowu. Miksik znowu zrobimy i, i, i żeby to sobie w swoim rytmem szło. No, także na dzień dobry na pewno zrobimy tynk w tamtej części, przy ostatniej ścianie i doprowadzanie tutaj tego y, całego kącika. Tak samo, niech to się, niech to się skończy już, y, bo tam to już jest po prostu fajna robota. Tu mogę siatkę zakładać w środku pod, pod prawym oknem też. Tutaj gdzie, gdzie ośmiorniczka jest, to też. Tutaj pod oknem mogę też sobie śmiało siatkę zakładać. Tu nie, bo tu jeszcze będą rury wchodzić, tak jak pod H D M I coś, tylko że chyba mniejszy przekrój wezmę. O ile będzie można i, i, i wszystko. I wtedy siatka i też zamykanie pomału tematu tynkowania na tamtej stronie. Więc tak to widzę i do zobaczenia później.